Drugi sezon Gormiti. Ja pierkurna nie wiem, co ja powiedzieć mam na ten temat, ale okazało się, że piątym elementem nie jest światło. Jest nią, uwaga, meka. Czyli co? Gormiti cyborgi? Gormity robiące pranie, które są robotami? I meka rycerze. Witam was, tutaj Jack Samurai. Czas na małe streszczonko drugiego sezonu Gormiti. Co udało się uzyskać poprzez pierwsze parę 3-4 odcinki. Więc tak, ustalmy jedną rzecz. Istnieje Gormita, który włada meką, czyli piątym elementem, piątą energią. Nie jest to niestety światło, więc generalnie moja teoria poszła w dupę. No więc lećmy do konkretów. Czyli co? Meka to jest po prostu żywioł reprezentujący ogólnie cybernetykę i mechanikę. Czyli ogólnie rzecz ujmując, wszystko związane z technologią. Ale co to oznacza? Okazuje się, że meka jest żywiołem, który potrafi wzmacniać inne żywioły. Na przykład Lord Keiron dostał nową zbroję oraz inni Gormiti zostali ulepszeni. Tak samo jak bransolety, które się stały ultra bransoletami. Więc teraz okazuje się, że trzeba będzie znaleźć latarnie meka, które znajdują się w każdym z czterech królestw. Nadal jestem zawiedziony, że to nie jest światło. I nadal się pytam, gdzie jest las? Nadal nie ma lasu. Więc w głębokim skrócie trzeba więc znaleźć czterech mekarycerzy, którzy są poukrywani w wieżach. I ci mekarycerze będą poddawali próbie naszych kochanych herojów. Jeżeli im się uda, będą walczyć razem z nimi i uratują Gorm, czyli taki mały standardzik. I powiem wam, że oni idą śladem starej serii Gormiti z ludźmi, w sensie chodzi mi z 2000, tam było chyba 8 roku? Tak, z wytwórni Maraton z Francji, jeśli dobrze pamiętam. Tak? Tak, dobrze, z Francji. Więc wychodzi po prostu na to, że elementy meka są to po prostu cybernetyczne części. I w sumie nie tylko nasi bohaterowie dostaną nowe ulepszenie, ale także Darkanie też dostaną dopakowanie. Między innymi ten czarnoksiężnik, nie pamiętam jak on się nazywał, no i Greg. Greg zamiast tych swoich śmiesznych łapeczek, które wyglądały jak małe tarcze, dostał małe gilotyny. <laughs> Serio, <laughs> ale on wygląda tam dość głupio. I nawet te małe gówniaki, co wpadły do rozpuszczalnika, dostają nawet dopakowanie. Tylko jestem ciekawy, czy też będą padały na strzała. Pewnie nadal będą padać na strzała. Wywalą się na głupi ryj jak zwykle. Więc generalnie jak się zapowiada drugi sezon Gormiti? Powiem krótko. Jestem zaciekawiony. Jeżeli poprowadzę to tak jak starą serię Gormiti, to chyba na pewno sobie dalej obejrzę. Bo udało się znaleźć Elestara. Niestety jeden kawałek został spaczony przez Voidusa, przez co Darkanie mogli dostać się do wieży po części, ale tak czy siak nadal nie mogą się wydostać. Ale za to Voidus zyskał kontrolę nad artefaktami Meka, dzięki czemu będzie mógł ulepszyć swoich pomagierów na potężnych Darkan. W skrócie jestem mile zaskoczony. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o sezon drugi Gormiti. Na dalszą relację, na dalszą recenzję będziecie musieli poczekać na samym końcu, kiedy już wszystko okaże się jasne. A w następnym odcinku zrobię wam, uwaga, niespodzianka, relację z BlizzConu, czyli najgorętsze premiery i co takiego ciekawego zapowiada się w tym roku. Oczywiście wtedy, kiedy ja to nagrywam, jest 1 listopada. Ale jestem podjarany, same kurde świetne nowości. Widzimy się więc w następnych odcinkach. Do zobaczenia.